Hej, z tej strony Sinfire. Dla tych, co nie znają, Shaman Resto. Mamy tydzień 49. Utrudnieniami na mythicach w tym tygodniu są Raging, Volcanic oraz Tyrannical. Affix Raging daje Enrage wrogom wszystkim poza bossem na 30% zdrowia. Enrage zwiększa damage wrogów o 100%. Ady z AOE damage'em powinny być targetowane jako pierwsze. Zalecam markowanie priorytetowych adów. Jeśli ady schodzą poniżej 30% zdrowia, muszą ginąć bardzo szybko. Przydatne mogą się okazać wszelkiego rodzaju kontrole tłumu, aby zredukować zadawany damage od adów na niskim poziomie zdrowia. Odradzam bezpośrednią konfrontację tanków z adami, które mają aktywny Enrage. DPS-i powinni zwiększać swój damage w momencie, jak ady mają poniżej 30% zdrowia. Drugim afiksem jest Volcanic. Wulkan pojawia się pod stopami gracza. 2 sekundy później wulkan wybucha, zadając obrażenia w wysokości 50% zdrowia gracza stojącego w obrębie. Podczas walk z bossami oraz trashem pojawiają się wulkany. W walce z pojedynczym wrogiem wulkan pojawia się co około 10 sekund. Wulkany pojawiają się w odpowiednim dystansie od przeciwników, dlatego większość tanków oraz DPS-ów melee nie musi się obawiać tej mechaniki. Wręcz DPS-i oraz healerzy stojący blisko przeciwników również mogą zmniejszyć częstotliwość pojawiania się wulkanów. Jednak wyjątkami są ady bądź bossy, które są w dystansie. Między innymi mają odskok bądź spawnują dodatkowe ady. Przykładem jest drugi boss w instancji Vault of the Wardens. Wulkany mogą być ciężkie do zauważenia na niektórych instancjach. Tutaj przykładem może być Eye of Azshara i walka z drugim bossem. Osobiście polecam usuwanie się z wulkanów w każdym momencie, jak tylko zorientujesz się, że jest pod twoimi stopami. Przyjęcie obrażeń z wulkanu oraz dodatkowych nieuchronnych obrażeń od czegokolwiek często kończą się śmiercią. Ostatnim utrudnieniem jest Tyrannical, który jest aktywny na wszystkich kluczach powyżej poziomu 10. Tyrannical powoduje, że wszystkie bossy w instancji mają zwiększone zdrowie o 40% oraz obrażenia o 15%. Niektóre z instancji mogą być ciężkie, a nieodpowiedni poziom zdrowia graczy może kończyć się one-shotami. Odpowiedni ekwipunek jest niezbędny na konkretne klucze. Tankowie mogą być zmuszeni do puszczania bossów częściej. Zwiększenie ilości tanków w drużynie może okazać się niezbędne na wysokich kluczach. Zbyt słaby DPS może spowodować wykorzystanie całej many healera zbyt wcześnie, przez co walka może kończyć się śmiercią.
'Cause stars they fall all for you. So tell me now, what's left to lose if we run? If we run, if we run forever.